Czy dla polskiej poezji i dla Wisławy Szymborskiej więcej zrobił Nobel, czy jedna piosenka Sanah?
Jednak Nobel chyba.
<laughs> Aj, no.
Chociaż piosenka sanah... Nie, to nie mam wątpliwości. Natomiast piosenka sanah zrobiła rzecz niebywałą.
72 miliony odtworzeń do dziś. Rano sprawdzałem na YouTubie. Nic dwa razy. Się nie zdarza.
Tak, mianowicie my jako Fundacja Wisławy Szymborskiej zastanawialiśmy się, jak zrobić coś, co się udało zrobić, tak, we Włoszech, to znaczy dotrzeć do młodych.
Do młodych dotrzeć.
Mhm.
I to właśnie zrobiła piosenka sanah, to znaczy dotarła do młodych. A nawet, muszę powiedzieć, co mną wstrząsnęło, ale też i Zuzią, czyli sanah wstrząsnęło, też o tym nie wiedziała.
Mhm. Jesteście na ty?
Tak, przeszliśmy na ty, panie redaktorze.
Wy przeszliście na pan.
A wyście nie jesteście... Ja was jakoś poznam.
Nie mów do mnie Wasko, panie redaktorze.
Dobrze, panie redaktorze, ja panie redaktorze.
<laughs> Jestem z Zuzią na ty. Ja byłem z Zuzią na ty, zanim była modna.
Zanim ja... Tak. <laughs> O!
No. No i?
W każdym... Bo sanah się bardzo źle odmienia, bo się nie odmienia, więc wolę...
Sanachem.
Sanachą.
Sanachą.
Sanachówną.
No.
Sanaszanką.
Ale Sanachówna to dobrze brzmi, tak przedwojennie.
No, sanaszanka lepiej, bezpieczniej.
No i?
No i krótko mówiąc, ja zacząłem dostawać maile od polonistów, polonistek z podstawówek z różnych stron Polski, w których mi pisali, że dzieci na fali popularności tej piosenki prosili ich, żeby im dali do czytania jeszcze jakiś inny wiersz Szymborskiej. I to jest fenomen. Że ona nie jest...
Tak, bo to jest wejście jakby zupełnie od zaplecza we wrażliwość dzieci, prawda?
Tak, że może jeszcze ma jakiś wiersz taki, który...
Nawet nie wierzę, czy są jakieś inne teksty, bo
Tekst.